Kiedy już przerobimy nasz szal do połowy, jak tutaj widzicie, i zakończymy cały jeden motyw roślinny, wtedy rozpoczynamy stopniowe zwężanie szala, czyli do tego momentu słupki w tej części nieażurowej nam się powiększają cały czas, a tutaj będziemy tych słupków ujmować. I zaczynamy ujmować tych słupków po zakończeniu tego motywu roślinnego dokładnie w 17 rzędzie schematu. Za chwilę ja Wam to pokażę na tej małej próbce, jak to będzie wyglądało. Do tej pory na połowę szala przerobiłam 7 takich pełnych motywów roślinnych i na drugą część zwężającą się również będzie przypadało 7 tych motywów. Oczywiście, jeżeli zależy Wam na większym szalu, szerszym, tych motywów może być 8 lub 9. Wtedy również i wysokość tego szala będzie większa. To jest już moja próbka z dwoma motywami i dokładnie w tym momencie, kiedy zamkniemy cały motyw i rozpoczynamy motyw następny, będziemy zaczynać ujmować oczek. Ja to zrobię włóczką innego koloru, żebyście mogli łatwo odróżnić, w którym momencie to następuje. Tak jak już powiedziałam, zaczynamy zwężanie w 17 rzędzie schematu. Wchodzimy teraz w kolejny motyw roślinny, czyli kolejny listek. I rozpoczynamy od nieażurowej części. 3 oczka łańcuszka i wypełniamy słupkami, słupek w słupek i słupek między słupkami, aż do ostatniej przerwy pomiędzy słupkami. I teraz zatrzymujemy się ze słupkiem w przedostatnim słupku. Mamy do końca przerwę pomiędzy słupkami ostatni słupek. I teraz robimy dwa słupki łączone górą. Jeden w przerwie do połowy, a drugi już w ostatnim słupku i łączymy je razem górą. I w ten sposób zamknęłyśmy dwa słupki w jeden, ograniczając liczbę słupków. I stopniowo ona nam będzie malała. Dalej kontynuujemy rząd 17, 6 oczek łańcuszka i wachlarzyk pod pierwszym łańcuszkiem. To już robiłyśmy.
I od razu bez przerwy wachlarzyk pod drugim łańcuszkiem. Dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. No i oczywiście na końcu pikotek. 4 oczka łańcuszka, oczko ścisłe w drugie oczko od początku łańcuszka i jeszcze jedno oczko łańcuszka. Obracamy chustę i rozpoczynamy rząd 18, w którym pokażę również, jak redukować liczbę oczek, wracając z powrotem. I już w pierwszym wachlarzyku wachlarzyk tradycyjnie, 3 oczka łańcuszka przerwy i drugi wachlarzyk nad wachlarzykiem poprzedniego rzędu i 5 oczek łańcuszka. I teraz pierwsze i drugie oczko zbieramy razem w dwa słupki łączone górą. Czyli wkłuwamy się pierwsze tutaj oczko, czyli te dwa słupki połączone razem do połowy, przerabiamy słupek i w drugie oczko do połowy i łączymy razem górą. Czyli mamy dwa słupki obok siebie połączone górą. Teraz wykonujemy jedno oczko łańcuszka i dalej już omijamy jeden słupek, wkłuwamy się w kolejny oczko łańcuszka i dalej tak samo ażurowa kratka do końca rzędu. I tak to wygląda. Zaczynamy w rzędzie 17, to jest rząd 17, 18 i dalej tutaj w tej części postępujemy tak samo jak w rzędzie 17 i 18. Również motyw przerabiamy tak samo jak w schemacie, czyli powtarzamy rzędy 10, 23. Teraz będzie rząd 19 i tak dalej do rzędu 23, a potem rozpoczynamy od 10 z powrotem do 23 rzędu schematu. Jeszcze raz przypomnę zamykanie.
Tutaj wykonujemy dwa słupki łączone górą. Pierwszy w przerwie pomiędzy przedostatnim a ostatnim słupkiem i drugi w ostatnim słupku. Wracając z powrotem, wykonujemy dwa słupki łączone górą w pierwszych dwóch oczkach. Oczko łańcuszka, omijamy jeden słupek i dalej już ażurowa kratka. Oczko łańcuszka, słupek, oczko łańcuszka, słupek, co drugi słupek. Mój docelowy szal już mocno się zwęził, więc samo zakończenie szala pokażę Wam na już tej właściwej chuście. I przechodzę już do zamykania ostatniego motywu. Jestem w 23 rzędzie schematu. Już zostało mi bardzo niewiele słupków tutaj na tej części nieażurowej. Rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka i tradycyjnie słupek między słupkami i słupek w słupek. I tutaj tak samo w ostatniej przestrzeni pomiędzy ostatnim słupkiem a, to znaczy tutaj już dwoma słupkami połączonymi w jeden, wykonujemy dwa słupki łączone górą. I tak to wygląda. Dalej trzy oczka łańcuszka, wachlarzyk w wachlarzyk, dwa oczka łańcuszka i zamykamy trzy słupki górą. Jeden, drugi i trzeci. Dwa oczka łańcuszka, w środkowy pojedynczy słupek. Słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek. Dwa oczka łańcuszka i znowu zamykamy trzy słupki górą. Schemat 23 rzędu już jest nam znany. Tu jeszcze nic się nie zmienia. Dwa oczka łańcuszka i wachlarzyk końcowy.
Już mi się tutaj nitki ślizgają. 4 oczka łańcuszka i pikotek, czyli oczko ścisłe i jedno oczko łańcuszka i obracamy na drugą stronę i rozpoczynamy cały schemat od rzędu 10. Wachlarzyk w wachlarzyk, dwa oczka łańcuszka, wkłuwamy się tutaj w oczko łączące trzy słupki z poprzedniego rzędu, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki w pierwszym słupku fałki, oczko łańcuszka, słupek w środek fałki, oczko łańcuszka i trzy słupki w drugim słupku fałki. Dwa oczka łańcuszka i po drugiej stronie również półsłupek bez narzutu, zaczepiamy łańcuszek, dwa oczka łańcuszka i już wachlarzyk w wachlarzyk i trzy oczka łańcuszka i już dwa słupki łączone górą w pierwsze i drugie oczko, jedno oczko łańcuszka, jeden słupek opuszczamy i w ostatni słupek. Trzy oczka łańcuszka, obracamy szal i po obróceniu wykonujemy słupek tutaj w przerwie pomiędzy słupkami, ale tylko do połowy i następny w ostatnim oczku I wszystkie trzy pętelki łączymy górą. I tym sposobem zakończyliśmy część nieażurową chusty. Teraz jeszcze dalej pociągniemy ten motyw do końca. Czyli dalej już będziemy przerabiać tak jak we wzorze, od razu łącząc tutaj tą część końcową z wachlarzykiem, już bez żadnej przerwy. Czyli wachlarzyk w wachlarzyk, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki w słupek w słupek, w wachlarzyk z poprzedniego rzędu, ten środkowy, dwa oczka łańcuszka, słupek środkowy, dwa oczka łańcuszka i słupek w słupek trzykrotnie, trzy oczka łańcuszka i wachlarzyk końcowy z pikotkiem. Oczko łańcuszka, obracamy i wracamy wachlarzyk w wachlarzyk, trzy oczka łańcuszka i zamykamy słupek. Zamykamy trzy słupki, łącząc je górą. Dwa oczka łańcuszka i w środkowym słupku 5 słupków.
Dwa oczka łańcuszka i znowu zamykamy trzy słupki, łączymy górą. I dalej trzy oczka łańcuszka i wachlarzyk końcowy. Z tą zmianą, że tym razem zaczynamy robić pikotki już na tej stronie również. Tak jak na początku, tak kończąc szal, już od tego momentu, gdzie mamy 5 słupków po środku, z jednego oczka, zaczynamy robić pikotki po obu stronach, po stronie zewnętrznej i po stronie wewnętrznej również. Więc tu będzie pierwszy pikotek, oczko łańcuszka i obracamy. I dalej wachlarzyk w wachlarzyk, 4 oczka łańcuszka i słupek, słupek. 4 oczka łańcuszka i wachlarzyk w wachlarzyk, również z pikotkiem. Obracamy i kolejny rząd przed nami. Znowu wachlarzyk w wachlarzyk, 3 oczka łańcuszka Już mi się szal skręca trochę, jest już dosyć ciężki. I zamykamy pierwsze dwa słupki, czyli przerabiamy je razem. Środkowy pojedynczo i ostatnie dwa również łączymy razem. I trzy oczka łańcuszka. I znowu będzie wachlarzyk z pikotkiem. I obracamy. I przed nami ostatnie dwa rzędy kończące. Wachlarzyk w wachlarzyk. Dwa oczka łańcuszka i łączymy trzy słupki górą. Jeden, drugi, trzeci, łączymy górą, dwa oczka łańcuszka i wachlarzyk po drugiej stronie z pikotkiem. I już ostatni rząd przed nami kończący całą chustę i ostatni motyw liścia. Zamykamy listek, czyli wachlarzyk w wachlarzyk. Dalej bez żadnych przerw pojedynczy słupek, te słupki trzy połączone górą z poprzedniego rzędu i wachlarzyk po drugiej stronie.
Już bez pikotka. I tak zakończyliśmy nasz szal. I tu mam podobny początek szala, rozpoczynający się właśnie od ozdobnego listka i listkiem ozdobnym również szal się nam kończy.